Dzień dobry, drodzy widzowie, widzowie Strefy Obrony. Z tej strony Dawid Kamizela. Jesteśmy na Energy Security Congress w Warszawie. Moim rozmówcą jest admirał Jaworski, dowódca Centrum Operacji Morskich, Dowództwa Komponentu Morskiego.
Dzień dobry.
Panie admirale, pytanie, czas, w którym mają miejsce te rozmowy, ta konferencja, zbiegł się z wydarzeniami, których być może byśmy nawet nie chcieli być świadkami, czyli to, co się dzieje z Polską, ale też zagraniczną infrastrukturą krytyczną. Mamy decyzję sojuszu odnośnie utworzenia nowych struktur, nowych jednostek, które mają wspierać ochronę tej infrastruktury. Co to za decyzje i co dla Marynarki Wojennej R P oznaczają?
Jak mówimy o Baltic Sentry, pan redaktor mówił o Baltic Sentry, który był na szczycie w Helsinkach zatwierdzony i ogłoszony przez Sojusz, czyli inicjatywie, która ma wspomóc i też zabezpieczyć, ochronić infrastrukturę krytyczną na całym Bałtyku. Ale my jako Polska, jako Polska Marynarka Wojenna od dwóch lat już prowadzimy, się nie obudziliśmy wczoraj. My od dwóch lat po atakach na Nord Stream wprowadziliśmy swoją własną operację Zatoka. Operacja Zatoka, która toczy się w naszej strefie odpowiedzialności, zabezpiecza naszą infrastrukturę krytyczną, bo to nie tylko energetyka, to są porty Szczecin, Świnoujście, Gdynia, Gdańsk. I prowadzimy ochronę, obronę poprzez monitoring, poprzez tworzenie właściwej sytuacji na morzu, żeby mieć informację, co się dzieje i reagować w razie zagrożenia i fizyczną obecność okrętów i również jednostek Straży Granicznej na Morzu Bałtyckim.
Pytanie w związku z tym, mamy narodową operację, mamy w tym, w tym momencie zwiększenie zaangażowania sojuszniczego. W jaki sposób to zwiększenie zaangażowania sojuszniczego wpłynie na działanie Marynarki Wojennej R P? Jakie to będą nowe wyzwania? Czy to są wyzwania, które już i tak w tym momencie nasze siły morskie kontynuują?
Z tymi wyzwaniami to już mamy do czynienia od dwóch lat, czyli to będzie, nie, nie będzie nic nowego, tylko współpraca i rozszerzenie, zwiększenie tego poziomu bezpieczeństwa na Morzu Bałtyckim.
Jest też jeszcze takie jedno określenie, czyli Commander Task Force. Tutaj mamy zaangażowanie polskich oficerów. Co to będzie dokładnie oznaczać?
W tej chwili od zeszłego roku funkcjonuje dowództwo sojusznicze pod nazwą Commander Task Force Baltic. W tej chwili mieści się w Rostocku. Jest to dowództwo, które podlega pod dowództwo sojusznicze Markomu w Northwood, które się mieści w U K. I to jest dowództwo, które y, koordynuje, planuje i również dowodzi siłami na Bałtyku. Ale jest to dowództwo rotacyjne. W tej chwili jest tam nie tylko polscy oficerowie, ale również polski zastępca. Dowodzi niemiecki dwugwiazdkowy admirał, bo jest to dowództwo w oparciu o dowództwo niemieckiej marynarki wojennej. Jest zastępcą polski jednogwiazdkowy admirał, kontradmirał Piotr Nieć i oczywiście nasz wkład w postaci oficerów obejmujących również kluczowe stanowiska. I za cztery lata, w dwa tysiące dwudziestym roku, Polska przyjmie to stanowisko i będziemy mówić o dowództwie C T F Baltic, które będzie się mieściło w Gdyni w oparciu o Polmarfor, czyli o funkcję, jaką my spełnimy jako dowództwo komponentu morskiego Marynarki Wojennej.
Pytanie w takim wypadku teraz o zaangażowane siły, zarówno w operację Zatoka, tak jak i w operacje sojusznicze. Centrum Operacji Morskich zarządza tymi siłami. Jakie są wyzwania, jakie są główne misje pod tym względem? Czy to jest głównie obserwacja działań okrętów przeciwnika potencjalnego, czy też innego typu zaangażowanie?
Powiem ogólnie, szczegółów nie będę zdradzał, żeby nie ułatwiać naszemu adwersarzowi tutaj sytuacji, ale tak, poprzez, przede wszystkim to jest monitoring. Mamy systemy, obserwujemy, tworzymy tak zwany zintegrowany obraz sytuacji morskiej na akwenie Morza Bałtyckiego i wysyłamy fizycznie okręty w morze, również jednostki Straży Granicznej, czyli po prostu patrolowanie, bycie w rejonie, pokazywanie gotowości do działania i oczywiście reakcja, gdyby cokolwiek się działo.
Właśnie pytając o inne służby, ponieważ Marynarka Wojenna R P to jest ta jedna część tej służby, która pełni takie zadania, ale jak wygląda współpraca pomiędzy Marynarką Wojenną R P, Strażą Graniczną, kwestią portów, innych formacji, które tutaj zarządzają? Gdzie są granice tej odpowiedzialności?
Każdy podmiot ma swój zakres odpowiedzialności, to jest ustawowy zakres odpowiedzialności, ale my współpracujemy, tak jak pan redaktor powiedział, administracja morska, czyli urzędy morskie, Straż Graniczna, czyli ta, która bezpośrednio chroni granice, wojska specjalne, które również wspierają nas tutaj w działalności bezpośredniej na morzu i każdy odpowiada za swoje.